Siema, dzisiaj rower. Powiedziałem wczoraj Popejowi, że my prawie wcale nie jeździmy i on się obraził i dzisiaj zaprosił mnie na wyprawę. Ogólnie jedziemy na Strzeszynek, nad jeziorko. Tam się jedzie komunikacją, ale od nas bardzo długo. Jeszcze jechać w tamtą stronę to spoko, ale wracać nigdy mi się nie chce. Jest tam bardzo fajna plaża, ale no właśnie, długo się jedzie komunikacją miejską. Samochodem pojechałoby się troszeczkę szybciej, ale problem z parkowaniem. Płatne parkingi, brak miejsca. A rowerem również jedzie się długo, ale przynajmniej mamy jakąś aktywność fizyczną i to jest spoko, więc stwierdziliśmy, że następnym razem weźmiemy sobie rowerki i wyjedziemy troszeczkę szybciej. Ostatnio mało jest tych wypraw, więc trzeba korzystać. Jest upał, ale jest około godziny 15, więc zanim tam dojedziemy, wskoczymy do jeziorka. Powinniśmy się ochłodzić i powinniśmy dać radę. Popej już czeka. Naszą wyprawę rozpoczęliśmy pod Aldi. Jest straszne słońce. Popej był w sklepie kupić bułki i picie. No i jedziemy. Nasze rowery. Muszę sprawdzić optymalną trasę, bo jest kilka możliwości, ale chyba już wiem, jak pojedziemy. Dotarliśmy tutaj jak na razie, jechaliśmy właśnie tą trzecią trasą przez stadion, przez Wolę, przez co jeszcze jechaliśmy, przez młyn i tutaj jesteśmy. Bardzo dawno temu byłem tutaj na wyprawie z Monshim, tutaj miałem chyba nawet zdjęcie w tym samym miejscu. I tak, jedziemy, trochę się zmęczyłem, szybkie tempo, ale generalnie jest fajnie, upał jest, ale nie mogę się doczekać, aż wejdziemy do jeziora. Jest z nami kolega Popeja.
Siema.
Maras. On tutaj prowadził wyprawę na takim swoim rowerku. Nie jest rewelacyjny, ale da się jeździć, jest spoko. Tutaj ta kłoda. Ja tutaj miałem zdjęcie z peca chyba kiedyś. No taka trasa tutaj w miarę uczęszczana. Dość dawno tutaj nie byłem, ale fajnie, fajnie jest. A Popejek jak tam? Też zmęczony?
Nie jest źle, no. Nie jest źle.
Nie jest źle.
W sensie jestem bardzo spocony, ale nie jestem w sumie zmęczony.
Ja też spocony, ale nie zmęczony.
Dobra.
Chyba rekordowo szybko tutaj przejechaliśmy.
Wypoczywa. Gruby już tu nagrywa coś. Gruby, co to jest? Co to jest?
Bogdanka.
Użytek ekologiczny Bogdanka.
Czyli, że są jakieś krzaki i one są użytkowane przez miasto chyba, jakoś tak to działa.
To znaczy, że tu można srać? Czy coś takiego?
<laughs> Nie wiem, na stronie jest ekologiczne niby, nie?
No niby tak.
I tak, tam był taki tunel w ogóle pod torami, jak się jedzie od Woli, od Dąbrowskiego, także fajnie. Ciekawa trasa na Strzeszynek. Nawet chyba przejedzie się szybciej niż komunikacją miejską, jak się dobrze pokorbuje. No generalnie to nic nie nagrałem z tego jeziorka w sumie, ale jest fajnie, ciepło jest dzisiaj, temperatura wody dobra. No i generalnie polecam, posiedzieliśmy nie wiem ile, z 3 godzinki, ale zaraz wracamy. Będziemy wracali rowerem. We wracaniu rowerem jest spoko to, że nie musimy się spieszyć na autobus i możemy się zwinąć o dowolnej porze. Woda może nie jest za ciepła, ale to idealne ochłodzenie właśnie na taką pogodę. Jesteśmy dzisiaj tutaj z ekipą Popeja.
Nie no mi popek.
Mhm. Już prawie wróciliśmy. Na zakończenie wyprawy malutki kepsik.
Ja też muszę nagrać.